Witam Państwa w szóstej części omawiania książki Rozmowy z Cioranem. Kolejną rozmową jest rozmowa Ciorana z Fritzem Radatzem. Cioran tłumaczy, że fundamentem jego stanowiska jest filozofia fatalizmu. I cytuję: moja fundamentalna teza mówi o bezsile człowieka. Jest on tylko przedmiotem historii, nie zaś podmiotem. Nienawidzę historii, nienawidzę procesu historycznego, podkreślił Emil Cioran. I tutaj y, jego rozmówca pyta, neguje pan postęp? A Cioran z całą mocą odpowiedział, że neguje i przywołał w tym kontekście historię Nicolasa de Condorceta, czyli francuskiego filozofa, który napisał książkę pod tytułem Szkic obrazu postępu ducha ludzkiego poprzez dzieje. Była to teoria postępu. Pierwsza jasna i wojująca teoria idei postępu. No i tutaj cytuję Ciorana. Był rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty. Condorcet wiedział, że go poszukują. Opuścił więc swój pensjonat i schronił się na przedmieściu Paryża. Ludzie rozpoznali go w jakiejś knajpie, zadenuncjowali, więc popełnił S. Ale jego książka jest Biblią optymizmu, ironizuje Cioran. I tutaj Raddatz y, mówi, to rzeczywiście anegdota. Nie sformułował pan jednak swojej krytyki. Czy można naprawdę i w sposób generalny negować wszelki proces historyczny i odrzucać postęp w obrębie takiego procesu? Pyta Raddatz, a na to Cioran, nie, tego nie neguję. Tyle, że dla mnie każdy zysk jest zarazem stratą. W ten sposób postęp sam siebie znosi. Ilekroć człowiek robi krok do przodu, coś traci. No i proszę Państwa, jest to zupełnie fundamentalne spostrzeżenie. No i właściwie za coś takiego należałoby się Cioranowi Nobel, proszę Państwa. No, brakuje chyba nagrody za takie właśnie oczywiste stwierdzenia, żeby ludzie jakoś tak sobie coś głęboko uświadomili. Powtórzmy jeszcze raz. Ilekroć człowiek robi krok do przodu, coś traci. No to jest genialna zupełnie obserwacja. Naprawdę genialna. Ja jeszcze będę do tego wielokrotnie wracał, ale to jest naprawdę, jeszcze raz powtórzę Państwu, ilekroć człowiek robi krok do przodu, coś traci. No niesamowita.
Niesamowicie genialna obserwacja. Później Cioran przyznaje, że krytykuje codzienność, krytykuje życie, całą rzeczywistość. No ale, ale sam w tym całym obłędzie oczywiście uczestniczy. Jednocześnie jednak stwierdza, że byłoby dla niego znacznie lepiej, gdyby pozostał w swej rodzinnej wiosce i dalej pasał trzody. I, i, i mówi coś takiego: rozumiałbym tam podstawowe sprawy równie dobrze jak teraz. Byłbym tam bliżej prawdy. Gdy odwiedzam miejsca zupełnie prymitywne, na przykład w Hiszpanii czy we Włoszech, i gdy rozmawiam z ludźmi zupełnie prostymi, zawsze mam wrażenie, że właśnie u nich jest prawda. No i Emil Cioran później przekonuje, że wielkie problemy życia nie mają nic wspólnego z kulturą. I cytuję: ludzie prości często miewają intuicje niedostępne filozofom, bo punktem wyjścia jest fakt przeżyty, nie teoria. Nawet zwierzę może być głębsze od filozofa, to znaczy może mieć głębsze odczucie życia. I Cioran stwierdza, że uczłowieczenie rodzaju ludzkiego to daremny trud. Można od czasu do czasu modyfikować bieg historii, ale głęboko i zasadniczo nie sposób czegokolwiek zmienić, podkreśla Emil Cioran. Później Raddatz mówi, że to, co głosi Cioran, to takie pigułki z trucizną. I mówi coś takiego: gdy przygotowując tę naszą rozmowę, ponownie czytałem wszystko to, co z pańskich tekstów przełożono na niemiecki, czułem, jak gdyby kropla po kropli sączyła się we mnie trucizna. Raz byłem ubawiony, raz czułem się nieswojo. Mówiłem sobie, on ma rację, w końcu nic nie ma sensu. To z pewnością prawda, dopowiada tutaj Cioran. Nic na tym świecie nie ma sensu. I Cioran podkreśla, ja naprawdę uważam, że nic nie ma sensu. No i rzeczywiście to, co Raddatz tutaj zauważył, że jak się czyta tak Ciorana, to jest troszeczkę taka mieszanka wszystkiego, prawda? Można by się troszeczkę ubawić, poczuć się nieswojo, poczuć trwogę, ale jednocześnie dodaje to jakiejś takiej otuchy. No jest to rzeczywiście mieszanka wszystkiego, ale tak jak Cioran tłumaczył, właśnie on pis, pisze wszystko w stanach yy, takich silnego wzburzenia emocjonalnego i w związku z tym to wszystko u niego tak wygląda, jak wygląda, bo jakby napisał na zimno, to to też by było inaczej wyglądało, prawda? I nie miałoby tego na przykład takiego swojego humorystycznego rysu, jakby pisał to wszystko na zimno, ale on pisze w stanach takich, takiego pobudzenia emocjonalnego, z pewną gwałtownością, agresją i to ma też właśnie ten swój taki rys humorystyczny wtedy. Następnie Cioran przyznaje, że przed publikacją swoich książek odczuwa zawsze lęk, że jego książki mogą komuś zaszkodzić. No ale później jednak dochodzi do wniosku też, że, że często dostaje właśnie sygnały, że z czytelnikami dzieje się coś przeciwnego i to go jakoś tak uspokaja. Ale rzeczywiście ten lęk przed publikacją kolejnych książek zawsze odczuwa. Następnie zwierza się, że jest osobą pasywną, niezdolną do interwencji, a także nieodpowiedzialną i że ma, po prostu ma lęk przed wszelką formą odpowiedzialności. Na samą myśl o odpowiedzialności jestem chory, tutaj mówi Emil Cioran. Ja naprawdę nigdy nie wierzyłem w nic. To jest pański błąd względem mnie. Nigdy naprawdę nie wierzyłem w cokolwiek bądź. To bardzo ważne. Nie ma nic, co kiedykolwiek brałbym na serio. Jedyne, co biorę na serio, to mój konflikt ze światem. No i tutaj Radacz dopytuje, na czym ten konflikt ze światem polega? A Cioran odpowiada, to bardzo proste. Czuję się niewygodnie w istnieniu. Nie tylko w kulturze, ale w ogóle w istnieniu. Jest to coś fund- fundamentalnego. Jeśli idzie o moje poczucie odpowiedzialności, mam je tylko w życiu powszednim. Do ludzi mam stosunek ludzki, ale nie gdy piszę. Wówczas człowiek jest dla mnie czymś, by tak rzec, nie do pomyślenia. Wtedy nie obchodzą mnie możliwe konsekwencje jakiegoś zdania, aforyzmu. Czuję się wolny względem wszystkich kategorii moralnych. Dlatego nie powinno się osądzać moich wyborów na tak bądź nie według tych kategorii. Jest prawdą, że czuję gorącą, chorobliwą wręcz litość dla wszystkich istot, włącznie z człowiekiem, i uważam, że najwyższy już czas, by człowiek zniknął i by można go opłakiwać. Niezrozumienie między nami płynie stąd, tutaj właśnie przekonuje swojego rozmówcę Emil Cioran, że pan wierzy w przyszłość, w jakieś rozwiązanie, o ile możności ogólne, podczas gdy ja wiem doskonale dokładnie tylko jedno. Wszyscy jesteśmy na świecie tylko po to, by za pośrednictwem niekończących się złudzeń zadawać sobie wzajemnie ból. No, no wielkie, wielkie spostrzeżenie rzeczywiście. Później Cioran mówi, że nie lubił Alberta Camus. Jego zdaniem Camus był impertynentem i kulturalnym prowincjuszem.
Później pada pytanie, jak żyje człowiek pańskiego pokroju? Jak może kochać, bawić się, chodzić do kina, jeść, pić? No właśnie, to jest takie ciekawe to rzeczywiście i, prawda, takie uzasadnione pytanie. No i Cioran odpowiada tak, zaraz panu powiem. Są myśli powszednie, codzienne i są takie, które spadają na pana jak błyskawice. Już panu mówiłem, że zwykłym moim odczuciem jest litość. Jestem bardzo wrażliwy na cudze nieszczęścia, ale w młodości miałem szaleńczą obsesję rzeczy wielkich. I tak to właśnie tłumaczył Emil Cioran. Tutaj Raddatz później pyta właśnie o te słowa matki, bo Cioran tutaj znowu powtórzył, że, że matka w którymś momencie mu powiedziała, że jakby wiedziała, że on będzie tak cierpiał, to po prostu nie wydałaby go na świat. No i Raddatz tutaj mówi coś takiego. Każde inne dziecko, słysząc od matki, szkoda, że cię wydałam na świat, skamieniałoby ze zgrozy, cierpiałoby. A pan mówi, jej słowa zrobiły mi dobrze? A Cioran odpowiada, bo potwierdzały mój domysł, że jestem rezultatem przypadku, że jestem nicością. Również dlatego nie byłem zdolny do stworzenia dzieła naprawdę pisarskiego, co zresztą nie przeszkodziło mi, i na tym zakończę, żyć i pisać tak, jak gdybym wszystko zrozumiał. Inni, włącznie z wielkimi filozofami, wydają mi się mniej lub bardziej ograniczeni, dziecinni, naiwni. To ofiary i niewolnicy własnego geniuszu. Choć lubię towarzystwo, zawsze czułem się samotny, rozdarty między pogardą i uwielbieniem dla samego siebie. Jedyni ludzie, z którymi naprawdę się rozumiałem, nie pozostawili żadnych dzieł. Na swoje szczęście lub nieszczęście nie byli pisarzami, byli czymś więcej, bo mistrzami wstrętu. Jeden z nich studiował teologię, miał zostać popem, ale nic z tego nie wyszło. Nie zapomnę nigdy całonocnej z nim rozmowy na ulicach Braszowa w Transylwanii. Pięćdziesiąt lat temu. Po tej rozmowie równie nieistotne wydało mi się zarówno życie, jak i śmierć. Ktoś, kto nie ma w sobie namiętności dla tego, co nierozwiązywalne, nie potrafi sobie wyobrazić, do jakich wybujałości zdolna jest negacja, bezlitosna przenikliwość negacji.
No i kolejną, proszę Państwa, rozmową jest rozmowa Ciorana z François Fejto. I w tej rozmowie Cioran mówi na przykład, że namiętnie kocha swoje rodzinne miasto, czyli Cybin, ale mówi też, że są trzy miasta na świecie, które wywarły na nim wrażenie, urzekły go. No jest to oczywiście Paryż, Sybin rodzinny, no i Drezno. No i tutaj e, pytający e, właśnie dziwi się, że na tej liście jest Drezno. A Cioran odpowiada, że Drezno było jednym z najpiękniejszych miast świata. Cioran zauważa, że właśnie w Dreźnie Schopenhauer stworzył swoje dzieło pod tytułem Świat jako wola i przedstawienie. No ale tutaj Cioran od razu dodaje, że tamtego pięknego Drezna już nie ma. Cioran też opowiada, że kiedyś dotarły do niego informacje o trzęsieniu ziemi w jego ojczyźnie, czyli w Rumunii. No i mówiono wtedy też, że jego rodzinny Sybin mocno ucierpiał, że legł w gruzach i Cioran mówi, że to po prostu obezwładniło go. I cytuję: sprawiło mi to ból, wielki ból, popadłem w straszne przygnębienie. Wyszedłem z domu, zamierzając wstąpić do jakiegoś kościoła. Przeszedłem obok Notre Dame, ale jednak nie miałem ochoty wejść do środka. Idę więc dalej, w jakimś zupełnym odrętwieniu i nagle spostrzegam afisz, afisz filmu, por, po, filmu, prawda, nie mogę tutaj tego słowa użyć. Wchodzę do kina pełnego cudzoziemskich robotników. Film był żałosny, zupełnie obrzydliwy, ale w mojej rozpaczy tego właśnie było mi trzeba. To absurd, mówiłem sobie. Cywilizacja, która produkuje takie filmy, jest na skraju upadku. Pomyślałem, że ustrój komunistyczny ma przynajmniej ten, tę dobrą stronę, że nie wyświetla się w nim takich filmów. Ta myśl mnie pocieszyła. Zamiast wstąpić do Notre Dame, idę oglądać film umacniający moje przekonanie, że nasza cywilizacja jest skończona, a ludzkość zgubiona. No to jest właśnie ta paradoksalna taka rola pewnych, prawda, nieoczywistych zdarzeń, prawda, tutaj i skojarzeń w naszym życiu. I to właśnie Cioran fajnie pokazuje. Emil Cioran wspomina też pewne wydarzenie, bo on tuż przed końcem studiów filozoficznych przebywał kiedyś u, u swojej siostry i, i tam spotkał ogrodnika, który wyglądał trochę na głupka, ale y, który napy- zapytał go nagle, bo widział, że Cioran ciągle w tych książkach siedzi, ciągle czyta książki, a on, ten ogrodnik zapytał Ciorana: młody człowieku, dlaczego czyta pan od rana do wieczora? Cioran odparł: no bo muszę czytać, tak, bo to jest dla mnie bardzo ważne.
A ogrodnik Cioranowi na to odpowiedział: prawdy, młodzieńcze, nie znajdzie pan w książkach. No i tutaj Cioran stwierdził, stwierdził, że ten ogrodnik miał rację. Wspomina też inne wydarzenie z tamtego okresu. Cioran był w potrzebie, dlatego po prostu no, udał się, prawda, do miasta. No, ale może oddajmy głos tutaj Cioranowi. Byłem młody, krew miałem gorącą. Co można robić w miasteczku, w którym wszyscy się znają? Na miejskim rynku żandarm, czarna kropka w spiekocie letniego dnia. Przez cały dzień trzymał straż. Pewnego razu podchodzę do niego i mówię: panie policjancie, nie jestem stąd. Przydałaby mi się kobieta. On na to, jakby to była najnormalniejsza rzecz pod słońcem. Ależ oczywiście, jedna taka zwykle jest w hotelu. Ale wiem, że chwilowo jest nieobecna. Więc gdyby pan chciał, mógłby panu, mógłbym panu podesłać inną, której mąż wyjechał do pracy o dziesięć kilometrów stąd. Podziękowałem mu za pomoc, ponieważ mieszkam tu u siostry, mówię, należałoby sprawę załatwić dyskretnie. Po co ten sekret? To przecież rzecz zupełnie naturalna, odpowiedział mi. No i Cioran tutaj mówi: w sposobie myślenia tego żandarma dostrzegłem właściwy Rumunom i Węgrom zdrowy rozsądek, humor i wiele uroku. Później Cioran sporo mówi o Węgrzech, ale tutaj nie będziemy właśnie tego w to się zagłębiać, bo to są sprawy takie, no, chyba tylko ciekawe dla historyków bardziej. Następnie Cioran formułuje tezę, że Jakobini i Napoleon byli klęską dla historii Europy. No i później Cioran y, też mówi po prostu, że człowiek skończy źle, dlatego że nie ma w sobie żadnych hamulców. Proszę posłuchać. Brak samoopanowania, umiarkowania to śmiertelny grzech. W świecie zwierzęcym to czynniki klimatyczne doprowadziły do zniknięcia niektórych gatunków. Człowiek zniknie dlatego, że jakiś instynkt w nim nie pozwoli mu zatrzymać się na czas. No właśnie, to jest strasznie celna obserwacja. I dalej cytuję Ciorana. On jest przekonany, że niemożliwość nie istnieje. No właśnie, czy, czy nie widzimy tego na własnych oczach, proszę Państwa? Człowiek wyda- yy, człowiekowi się wydaje, że niemożliwość nie istnieje. Tutaj świetnie to zauważył Cioran. I dalej cytuję. To w osiemnastym i dziewiętnastym wieku narodziła się idea, że postęp ludzkości nie będzie miał granic, a tymczasem granice istnieją. W końcu każde pokolenie je dostrzega, ale zawsze za późno. No to jest genialna zupełnie obserwacja rzeczywiście.
No i później Cioran kolejny raz przypomina los Condorceta. I ja myślę, że tutaj warto byłoby przyjrzeć się tej postaci w osobnym filmie, zrobić jakiś osobny film o tym człowieku i jego losie, bo tu rzeczywiście jest takie charakterystyczne i to Cioran to wielokrotnie o tym mówił, bo to jest takie charakterystyczne. On tam mówił o postępie, o postępie, a jak skończył, prawda, wszyscy, prawda, co się interesują, prawda, historią wiedzą. Także to jest taka straszna ironia losu. Następnie Cioran mówi o rozpaczy, że zrozpaczony był już w swoich młodych latach, prawda. Natomiast dzisiaj w rozpacz wtrąca go to, że Zachód nie wierzy już we własne wartości, we własną misję. I tutaj zauważa, że jednostki, ale również całe narody potrzebują pewnej dozy megalomanii jednak. I Cioran mówi, gdy przestajemy się uważać za wyjątkowych, ważnych, niezastąpionych, przepadliśmy z kretesem. No bo po prostu taka jest natura jakby tego świata trochę, że troszeczkę tej megalomanii no, no, no musi być, żebyśmy mogli cokolwiek, prawda, robić. Rzeczywiście to jest też celna obserwacja. Zdaniem Ciorana Amerykanie są naiwniakami. To może być ciekawe dla niektórych, prawda? Są złymi psychologami, są naiwni. Popełniają poważne błędy, raz dlatego, że nie umieją kłamać, a po wtóre, ponieważ według nich słowo jest rzeczą świętą i należy go dotrzymywać. Tak było z Nixonem. Wskutek przyrodzonej sobie naiwności Amerykanie nie potrafią robić polityki światowej. Łykają gładko wszystko, co im się baje. Nigdy nie pojawi się wśród nich żaden Talleyrand, przekonuje Emil Cioran. I dalej tłumaczy, otóż, żeby stać się Talleyrandem, politykę trzeba robić nie w gabinetach, ale w salonach, wśród kobiet. Talleyrand robił wielką politykę. Amerykanie do robienia polityki używają profesorów, tutaj zauważył Emil Cioran. No i może na tym będzie koniec części szóstej. Jeszcze troszeczkę tej książki zostało, więc na pewno będzie część zarówno siódma, jak i ósma, być może jeszcze więcej. Na dziś dziękuję bardzo, proszę o komentarze, lajki, subskrypcje. Dziękuję bardzo.